Na wizji, no. Trzy, dwa, jeden.
Dobra, witam, witam. Przy nowym odcinku ściszyłeś, żeby nie było takiego...
A,
A few moments later.
Jeszcze raz. Witamy, witamy. Oczywiście on już poszedł beze mnie, bo tak jest życie. No, ja idę jak pijany. Ui!
no, z kolego ma.
Yy, może wam dam jakiś link do tamtego starego filmu, co pierwszego, pierwszej części, yy, czyli dam wam od razu nazwę. Jak oglądaliście, to wiecie, że tam się nazywa P O V, kiedy wasz stary opowiada wam drogę do szkoły. Jego drogę do szkoły.
<laughs>
Więc zrobimy dzisiaj kontynuację i tak naprawdę to tylko minęło, nie wiem, dwie godziny i już jest kontynuacja. Dlaczego? Bo nie mamy nic lepszego do roboty w życiu, bo, bo tak, bo mamy dwumiesięczny urlop y, płatny w robocie i tak jest.
A, wyciągnij mnie!
Tak. Nie dam rady tam dojść w takim tempie jak ty.
Naprawdę. Dasz radę.
No zobacz, jaki ze mnie John Cena.
No i mnie za łeb po prostu pociągniesz, poczekam.
A!
Tylko nie, nie, nie zrób takiego samego błędu co ja, czyli chciałem się skrócić.
Ło.
Tak jak klocek. Musi... No. Wojt da, dalej się uczy, a ja y, nawet...
On wyregulował.
<laughs> Ja nawet w dwie godziny...
Poczwary to motyly.
Ja nawet w dwie godziny już się nauczyłem mechanik tutaj.
To ja mam trzy godziny w tą grę.
Dawaj, za łeb mnie pociągnij. No za głowę mnie chwyć. O, dobrze. No i teraz ciągniesz.
Ale ty się przyczepiłeś.
No i ciągnij. No,
Weź odklej się.
no czekaj. No podsadzam się.
Nie ruszaj rąk.
E, zablokowały mnie. O. No, nie.
De, no.
Trzymam się.
No to idź teraz do góry.
Dobra, ale tutaj jest mój skrót.
No twoje skróty i ty.
<laughs> Ale nie. W ogóle wiedziałeś, że to jest deska?
A co to miało być? Moje biurko?
Nie wiem. Tak.
Ty, ty, jesteś tak drewniany.
Dziewczyny po prostu. Dziewczyny z nas się.
Jezu, Widzia, to się wytnie.
O.
Bo ja chyba wiem, czemu tak dźwięk nie. Trochę. Weź ty też przecież
Silny.
Tak, tak.
Ten menel dalej się... Dawaj, łapać się!
Spider-Man, jestem żabo Spider-Man, czekaj, dobra.
A, chciałem ci, chciałem ci pomóc.
No, ty i twoje pomoce drogowe.
O ty!
Kurde, lepiej, żebyś już zadzwonił po Caritas.
No, fajnie.
No tak to. Ja się przyczepiłem. Taki Hiroshimy dalej mają.
Ja jestem osobą, która robi speedruny. Oczywiście.
Widać.
Bardzo prosimy o łapki w górę, czy tam nawet wyświetlenia, bo, bo potrzebujemy tego.
Tak, osoby, bo jest kiepsko. Tak, na mój kanał, a potem, bo będzie z nim dużo serii, a potem założę swój kanał i będzie wyewoluuje. Tak?
Nie wiem, zobaczysz.
Albo zostanie...
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Po ci uwierzę.
No ale może są tacy.
No wiem, ale po ci uwierzę.
To normalnie już w technikum można.
No gdzie ty jesteś?
O nie! Ty, penis mi śmierdzi.
A ty tam jesteś!
Jak ty to zrobiłeś? To nie ma lepszego wyjścia?
Nie tamtędy, tylko tędy.
Czemu mi nie powiedziałeś?
No, no myślałem, że wiesz.
No, ja nic nie wiem. Ja to wiem, ale ile to jest iloraz w matematyce, śmieciu.
Yy, jedź.
No, twój stary winiary. Essa. Mm, wyciągnęło mnie to tak w górę.
No wciąga cię, kolego.
No zobacz. To nieba do piekła.
Dawaj, dawaj, ponad minuty filmu lecą.
No to będą lecieć. Tak jak ten... Ja pierdzielę. Weź idź dalej beze mnie.
No.
High ground. Dzięki, że mnie zrespiłeś. Widzisz? Znowu.
A few moments later.
Grać, kurde.
Już lepsza taka niż zwykła. Znaczy niż żadna. Spiderman. No i co wyciągasz te ręce? Nie ma Boga. Tutaj. Może jest, ale wątpię.
Dawaj, skaczesz. Tak, uuu, miażdży mnie.
No to niech cię miażdży.
Jakby to, to mów, żebym cię łapał. Okej?
Dziś radzę sobie.
<laughs> Okay? Uchodź.
No, no jesteś jakiś ten specjalny.
Przecież ty normalnie zacząłeś skakać, jak będą chwilę.
No ale ja nie jestem pedofilem. W przeciwieństwie do ciebie.
No ja tam nie wiem.
Ty nic nie wiesz.
O ty kup. Normalnie specjalnie dla ciebie czekam, widzowie, weźcie, zostawcie tutaj znicza.
Tak, czekasz. No. To się utnie i tak. Ta, znicza zostawcie.
Cicho.
Znicza to ja tobie zaraz postawię.
A few moments later.
Czekam, żeby ci twoje... Żeby... Tylko skocz do mnie, a nie obok mnie.
Spiderman. Spiderman. No co ty mnie chwytasz za dupę, ty zboczeńcu?
No, no zboczeńcu, już. Chodź tu.
Czekaj, bo się chwytam podłogi. Co to jest ze mną nie tak? Ja nie jestem jakiś specjalny Spiderman. No co ty robisz?
No łapę cię, jakbyś miał zamiar spać znowu.
Oj. O, ale ja nie mam zamiaru spać, to ty mnie zrzuciłeś. <laughs> No wciągaj mnie.
Nie!
No, no dzięki.
No gościu, no...
Ja nie wiem, co mam ci powiedzieć teraz, ale dzięki.
No właśnie, no ja się staram, żeby było dobrze.
To ja też się staram. Aha, bo to, to już tam dobra, to ja ci pomogę. Koczę tam dla ciebie.
<laughs> Tak, ty wskoczysz na mnie. A, myślałem, że żartujesz.
Mhm, tak, tak. Ty zawsze myślisz, że żartuję. A ja mówię zawsze o tobie prawdę.
O ty! My się, kolego, już nie, nie lubimy.
Tak?
Kurna! Teraz potrzebny mi jest. A nie, nie jesteś. <laughs> Czekaj!
To pa. Trzymam, trzymaj mnie. Czekaj mi, kurde, czemu?
No czekam.
To będzie mi się teraz ciężko podciągnąć w ogóle. Musisz mnie chwycić. Jakoś. Dzięki ci.
Oła! Oła! Oła!
Cięcie było, będzie i zawsze było w naszych sercach.
Dobra, teraz ty się nie ruszaj, ja cię po prostu przeniosę.
Co ty mówisz?
Ty jesteś, ty jest, ja teraz jestem tutaj.
Nie, no dobra. Ty kurde, nie umiesz nic robić.
No co, ja cię tylko niosę.
No właśnie. Jak ty mnie unosisz? Już tu jest tyle kilogramów. Nie trafiłem, czekaj.
<laughs> Chodź!
Będę wybrać pory.
Idziemy!
Ale gdzie ty chcesz ze mną iść?
No tu.
Aha, a po co?
Po to, żeby...
Po jakie licho?
Żebyś się...
Czemu ja mam głowę odwrotnie, a ręce odwrotnie?
Nieprawda.
Czekaj, bo ty mi skarb skręcisz. Jeżeli go posiada, nie wiem, czy żaby są ten, nie jestem biologiem.
Dawaj! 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 Dawaj, dajesz radę!
Ja wiem tak, kto tak mówił kiedyś.
Przesuń się!
Ja wiem, kto tak mówił.
Nie wiem co.
W dwa tysiące trzecim.
Stachu! Stachu!
Two thousand years.
To zostałem.
Dobra, dobra, robimy speedrun, bo to już przechodziliśmy.
Budowlanka, speedrun budowlanka. Tak, to jest bardzo łatwe. To ty weź ten worek, ja, ja tutaj będę siedział, okej, i czekał. No co ja ci mam powiedzieć? Jestem, jestem, jestem bardzo, bardzo dobrym człowiekiem.
Mhm.
Tak. To nie do mnie takie słowa. Ale to nie do mnie.
No, słyszycie widzowie? Słyszycie?
Jestem świetnym człowiekiem. Wyżywa się na mnie, widzowie. On się na mnie wyżywa. Wyślijcie ten, wyślijcie S M S.
<laughs> Wyślijcie datek!
Wyślijcie S M S o treści pomagam na numer sześć dziewięć sześć dziewięć.
No, God! No, God, please, no!
No! No! No!
Pokażę widzom, ale dobra.
A few moments later.
Tak, tak. Żebyś jeszcze zadbał o swojego Instagrama.
No nie no, ja, mnie nie obchodzi Instagram.
Ja tam coś tam wrzucam czasami, może tam dam.
Widzowie! Wy, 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 wy. Podamy linka do Instagrama.
Nie linka, musicie być trochę bardziej rozważni i damy wam tylko...
Nazwę.
Dokładnie, bo nie działają linki. Musiałbym sam wrzucić filmy z mojego konta, a nie chce mi się tego robić. Więc on będzie wrzucać wszystkie filmy ze mną, yy, bo, bo to jest mój kanał. Coś ty zrobił. Urwałeś wajchę. Ty musisz wszystko urwać.
No urywałeś to ty ścięgno normalnie.
Co to jest? Co to jest ścięgno? Ja bym chciał coś ścięgno.
Nie wiem to to? Kurwa, ty normalnie... Jaką ocenę miałeś z biologii?
Piątkę.
To kurwa... Nie...
Ja nie wiem, co to ścięgno.
Ścięgno to jest to... Pozwa pozwala ci zginać rękę, jak wyjdzie.
Słuchaj, mnie nauczyli... Aha. Mnie nauczyli, jak okłamywać życie, ale nie jak z nim się zmierzać.
No to teraz się nauczysz.
No tak, gdzie? W grze? Wideo? Do tego?
Mhm.
To pa, ja sobie idę. Ale patrz, jak się wyćwiczę. Skaczę i ja jestem jak ten.
No ja też tak umiem.
Ja jestem jak C J w G T A.
No, dobra, patrz. Patrz, czego się ostatnio nauczyłem.
Ta, bo ty już ten przed, po, po, poziom przechodziłeś trzy razy.
No, no przechodziłem i trochę, i trochę mózgu użyłem.
Nie. Ty trzy razy poziom ten przechodziłeś. Serio? Ja już sobie oderwałem belkę. Ja sobie tą belkę wezmę teraz. Poradnik. Plus dziesięć I Q.
Y, y.
Inaczej.
Nie, ty masz downa i nie umiesz tego zrobić.
Ta?
Tak, przesuń się.
Odezwał się człowiek z Parkinsonem.
Już. Ja już dałem radę. Odejdź. Na.
Pa, ja sobie idę.
Parkinson, chodź tu.
Czemu mnie chwytasz i wskakujesz na mnie? Masz Parkinson, masz downa. Masz człowiek downa. Trzeba będzie na pewno...
No, to teraz ty.
W tym odcinku na pewno trzeba będzie użyć wypikiwania.
Ty używasz tego.
Tak? No. Jak twój ojciec na budowie. Skacz sobie. Wow, doskoczyłeś.
No co? No o ty chu...
Wątpiłem w ciebie. Dlaczego się po mnie spodziewałeś?
Wąt... Zakłócenia, że mi się udało. Ale normalnie na zamku to ty byś był wszyscy raz.
Chłop, chłop. To chłop. To chłop. Czemu zaspoilerowałeś widzom kolejny poziom? Ty mały.
No i no pomogę.
Mały, jakby cię tutaj nazwać? Gremlinie? Nie. Bo ty mała żabo, a nie, bo to teraz jest obraźliwe według mnie.
Dobra, po tym poziomie kończymy odcinek.
Serio?
Tak, po już osiemnaście minut.
To, to seria będzie miała z trzydzieści odcinków i tak nie dojdziemy do jej setna. Ja wolałbym zrobić dwa...
Kurwa, co to się stało?
Ja wolałem zrobić dwa poziomy, słuchaj, i ten, i, i je zmontować dobrze, bo i tak ten odcinek będzie tak krótki, że montujemy z niego połowę.
Ktoś zwalił wieżę.
Aha, myślałem, że zwalił coś innego.
Nie, nie o to chodzi, kolego.
To nie ten mój kolega Furas.
Nie.
Aha, super. Ja jak coś furasem nie jestem, widzowie, tylko żyję wśród furasów.
<laughs> On jest, on jest.
Tylko żyję wśród furasów. Proszę bardzo.
Yy.
Ale gatunkiem, którego sam nienawidzę, są baseniary. I matki społeczne. Widzisz? I do czego doprowadziło... Czemu ty się nie zabiłeś? Ty się miałeś zabić.
eight oh one p m the next day.
A, a w czym my gramy? Na jakiej my platformie jesteśmy?
Na YouTubie.
A, dumni my. Doskoczyłem pierwszy raz w życiu.
Tak? To gratulacje.
Też tak sądzę.
Tutaj będzie łatwizna, ja już przechodziłem ten poziom.
Hmm.
Najłatwiejszy na świecie jest.
A few moments later.
Połowę z tego wytniemy. Połowę z tego wypikamy. Wiesz, powiedz ci, suchar?
No.
Wiesz jaka jest najbardziej... Wiesz jaka jest najbardziej... Yy, yy, jaka jest najbardziej postać, która jest najbardziej wulgarna?
Pył! Ty.
Art... Nie. Też, ale R dwa D dwa, bo, bo, bo jego wszystkie słowa są wypikiwane. Chłop się nie zna na Gwiezdne Wojny, ja się znam bardzo dobrze. Znam się znasz naszym.
Nie, bo nie oglądałem Mandaloriana.
Ale Mandalorian to jest dosłownie wzmian-, tam nie ma w ogóle wzmianki o sadzie Skywalkerów.
Przepraszam się.
A ja się głównie na tym wychowałem.
No i co? No i po co to komu?
No właśnie. Kurde, no bo na tym budowali, kurde, na tym się budowali. Oni to budowali trzydzieści lat z przerwami, to takimi sporymi. Czekaj, dobra, zabiję go. Patrz, spadłem do ciebie. Ui! Znowu jest. Wróciłem. Chodź.
Nie!
Kurde, no myślałem, że już cię zrzucę.
Poczekaj chwilę, okej?
Ktoś tu ucieka.
Wejdź! No.
Jesteś na przepaści, musisz spaść.
Yy,
Spadnij do przepaści. Zrób to dla widza.
yy, nie.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Ja ci to rozbujam.
Ja muszę się tam dostać.
Nie obchodzi mnie to. A, spadłem.
<laughs> Ale ja przeżyłem.
No. Bo masz, bo masz buty z AliExpress.
No cicho. No. Wow. I am is.
Bo ja nie jestem najlepszy w przepychaniu pudełek, ja jestem najlepszy w techniki informacji, więc ty idziesz teraz, okej?
Mhm.
I ja ci dam znać. Może mogę już? Dzięki, mogę już.
Czekaj!
No przecież co jest grane? Kurde, no jeszcze spadnę sam. Ta dźwignia jest bardzo, bardzo płytka wobec mnie.
Łaska.
Płytka to nie jest, ona jest okrągła.
No dawaj.
Dobra. Daję. Nie mogę. Przetransportuję ci to już.
Dzięki, teraz ty musisz ze mną iść.
Po co?
No bo chyba chcesz przejść. Ej gościu, ja się...
Nie, bo saving będzie.
Ej gościu! Ja, <laughs> ja się nawet tego nie chwyciłem i udało mi się przelecieć.
Idź dalej, będziesz miał saving. Idź dalej, po prostu idź dalej, speedrunujemy.
Nie, my mamy powo... My mamy to zrobić. Normalnie.
Normalnie, czyli jak?
Tak człowiek.
Nie jestem człowiekiem. Jestem żabą.
A co, ja jestem... Yy, ten...
Człowiekiem z kosmosu. Breaking Bad.
Ja jestem gościem z Breaking Bad i co?
Tak, no. No i teraz oszukujesz samego siebie, bo masz... Bo masz postać...
Normalnie robię...
Masz pod hełmem, masz pod hełmem kartkę papieru z tą, z tą postacią, a inaczej wyglądasz w prawdziwym życiu, prawda?
Tak. Też na pewno.
Jadę sobie z nią. Ale czemu tak nisko?
No bo... No bo ja już...
Ej, spróbuj nie przygnieść tym. Sprawdzimy, co się stanie. Czy zbagujemy grę? Nie, nie wydaje mi się, bo ma pięć lat. Jestem pod teksturą. Wziąłem się. I chyba nie mogę iść do końca. Za bardzo. Czekaj, no to ci to, to obniżę ci to, żebyś nie kozaczył. Patrz. Patrz, synku, patrz. Kurde, no ja pierdzielę, nie wypinaj mi się teraz.
Co?
Nie ty, tylko on. W sensie ta moja postać.
Ja... Mięśnie.
To, to nie tłuszcz, to mięśnie, tak? Prawda? Hm.
Prawda.
Teraz muszę to skrócić. No teraz to tam napraw.
Co mam naprawić, zaś?
No co ja żeś zepsuł?
Co?
No patrz to. Widzisz, odkrę...
Ale to ja nie ja.
Ale patrz, odkręciłeś dźwignię i patrz. Cuja jesteś teraz.
On mnie wrabia, widzowie. Idę się zabić.
<laughs> Nie zabijaj się.
Papa. Skoczę.
O, ale się boję.
Skoczę.
Chodź.
Patrz. Skoczę. Oła, żyję.
Ale zeskoczył.
Ale żyję. Nie.
Beatles.
No skacz.
Nie, trzeba się rozbujać, to dobrze.
Mhm, tak. Bo wylecisz za futrynę.
Juuu!
Teraz ja.
Nie! <laughs>
To ja jestem cięższy.
No, no właśnie.
To rozwalę pół ściany.
Dalej.
Boże, czy ty to widzisz?
<laughs> Dobra.
Siu.
Dobra. Prawie jesteśmy w niebie.
Papa!
Pa!